Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Mówiłem, że przygotowań będzie troszkę mniej, a tutaj jak zwykle okazuje się, że będzie troszeczkę więcej. E, no jeszcze są maszyny do przygotowania, które, e, które później będą używane do, do uprawki, do uprawiania pól. No i tak na pierwszy rzut idzie carier. Dwie rzeczy są do zrobienia, znaczy w sumie jedna była, ale drugą już widzę przy okazji, jak tu przyjechałem. Po pierwsze tak, trzeba dokręcić piasty, bo koła były luźne wtedy, kiedy zmienialiśmy do, e, potrzebne ono było do przyczepy, kiedy był złapany mm, kapeć w przyczepie. E, piasty są luźne, znaczy jedna już jest dokręcona, teraz drugą, zaraz pojadę po ładowarkę do siebie, bo u mnie została ładowarka. E, podniosę lekko, odkręcę kapsel i, i trzeba to piastę dokręcić. A druga rzecz, e, widzę, że tu chyba łożysko poszło. Tak mi się wydaje, bo jest to, mam nadzieję, że widać to na kamerze, jest skręcone troszeczkę. Najpierw y, też później obczyszczę, y, obczyszczę wał, żeby zobaczyć, jak on się kręci, ale wydaje mi się, że jest ono, y, jest ono rozwalone, bo te łożysko patrzy prosto, ta obudowa, y, zarówno jak i ta, i tamta, a tutaj jest coś nie tak. Zresztą widać, jak ta, jak ta guma uszczelniająca poszła bardziej w tą stronę. Zresztą tu na śrubie też widać, że jest bardziej odchylone, ale najpierw, żeby przekręcić, muszę obczyścić ten wał, bo od, od uprawy kukurydzy nie było to ruszane. No i co, no najpierw chyba obczyszczę go, wtedy podskoczę po ładowarkę, podniosę i też ten kapsel zrobi, zrobię. Znaczy do, dokręcę tą piastę. No mam nadzieję, że... No nie, no nie ma opcji, to jest raczej łożysko. Raczej łożysko poszło, więc trzeba będzie wał zdjąć. Tak mi się wydaje, bo nigdzie tu nie było uderzone tym. Tak, tak na dobrą sprawę nie widać tutaj nic, nic obdartego, żeby coś tutaj się wydarzyło. Pewnie, znaczy nie wiem, czy ono nie jest czasem tutaj wahliwe. Znaczy no nie mam pojęcia, jak, jak ono wygląda, czy ono jest wahliwe, czy jest jedno, czy są dwa łożyska, ale tu wszędzie patrzy prosto, a tylko tutaj, tu, tylko tutaj w tym miejscu jest właśnie skręcony, więc coś, coś jest nie tak, coś jest nie tak. Ale żeby to sprawdzić, to przede wszystkim trzeba najpierw obczyścić wał, E, przekręcić nim, zobaczymy, zobaczymy w ogóle, co tu się dzieje z tym łożyskiem, czy, czy, czy ono tylko, no ale nie, no, no, no ugiąć takiego kawału metalu to, to nie jest też łatwo, tak? No i chociaż to jest tak skraj, skraj, więc raczej mogło, mogło, inaczej, mogło być uderzone, ale wydaje mi się, że nie było nigdzie tutaj gdzieś walnięte, także zaraz, e, zaraz pierwsze co to e, obczyszczę to, żeby wiedzieć i wtedy, i wtedy podjadę pod ładowarkę, żeby jeszcze te piasty zrobić. No i zobaczcie, ja tutaj odkręciłem e, tą pokrywkę, ale czy tutaj coś jest nie tak? Tu jest łożysko nawet kryte w środku. O, tu jest skręcane to wszystko na śruby jeszcze dodatkowo. Kurde, tego tawotu tu nakładzione. Więc tutaj nie ma prawa coś cokolwiek popsuć, ale ja nie wiem, czy ono jest wahliwe, numerów nie widać. Co więcej, zobaczcie, tutaj ono ładnie chodzi na tej gumie, więc tu nie ma prawa, żeby to cokolwiek e, luz na łożysku był. Tak samo i wał. To jakby było łożysko rozwalone, to i byłyby luzy na wale. Więc najprawdopodobniej, bo tu widać jakieś ślady, nie pierwszy, nie, nie, nie teraz, ale może wcześniej. Człowiek tego nie zauważył i jest tutaj e, ugięte, ale tak, ta laga raczej nie powinna być ugięta, ten, ten, ten mocowanie, ten uchwyt, bo widać, że to jest wzmacniane jeszcze tutaj, ewentualnie sama końcówka. Tudzież na tym, kurczę, dzisiaj mnie wszyscy męczą. Słuchajcie, ewentualnie co na tym spawie by to było ugięte, no bo tu nic, nic innego. Tak samo, tak samo tutaj też łożysko, znaczy ta na tej obudowie, o, to wszystko chodzi ładnie, pięknie wszystko działa, więc nie wiem, czy sens jest tokolwiek, cokolwiek z tym robić. E, ugięte jest na pewno, no raczej jest przechyl-, prze-, przegięte, przechylone, ale gdzie i jak, to ja tego nie wiem, naprawdę. To wszystko w tym gra muzyka. Ja bym tego w ogóle chyba nie ruszał. Jak jest, tak jest. Wał też się kręci. Obczyściłem go, no to jest... O, wszyściutko, ładnie, pięknie się kręci. Nie wiem, czy tu w ogóle cokolwiek jest sens ruszać. Chyba po prostu sobie dam spokój z tym i jak jest, tak będzie. Tu tak samo ta guma. O, tu wszystko chodzi, tu nic nie jest, że tak powiem, popsute. Zostawiamy to jak jest, bo ja tu nic innego, nic innego nie wymyślę tu. Luzów nie ma, bo to wszystko razem chodzi na tej gumie.
Chyba nie ma sensu tego, tego w ogóle ruszać. To jest tak jak jest, tak będzie. Tak jak mówię, być może, bo to jest skraj, jak go rozkładamy, to jest skraj, gdzieś może mogło być uderzone, czy w słup, czy w co. Nie mam pojęcia, teraz wiadomo, ty, ilu operatorów, tylu, tylu się nie przyzna. <laughs> No, naprawdę. Więc no co, no zakręcam ten dekiel i ja tutaj nic z tym nie będę, nie będę robił. Bo tu nic do roboty widzę, że najzwyczajniej w życiu nie ma. I tyle. Także yy, dokręcimy tylko te piasty. Tak jak, tak jak powinny być. I tutaj ja nic nie będę kombinował. Zakręcamy to z powrotem. Ciach. O, klucz akurat jest ładnie wymyślane. Wszystko tutaj można sobie spojrzeć, dojść. O. I tutaj do, do patrzenia, do ruszania to raczej, raczej nic nie ma. Jeszcze mam parę skrobaków. Te, które są takie gorsze, to je ewentualnie wymienię. W sumie tego tylko, bo ten jest taki krótki. Tudzież tego. I tyle. Z drugiej strony też chyba są dwa takie, które, które dobrze nie zbierają. O, ten na pewno, ten i ten skrajny, jak, jak zwykle. To obczyszczę też i wymienimy te trzy e, skrobaki. I jeżeli chodzi o kariera, no to tu więcej chyba do roboty nie ma. Wszystkie piasty tutaj są kryte, tu nie ma co się popsuć. Żadnych luzów nie ma, już na wszystkich, wszystkie piasty przeleciałem, więc nie dosłownie, ale przekręciłem, żadnych luzów nie ma, więc tej do roboty też za dużo, za dużo nie będzie. O, ten wał też się pięknie kręci, więc tylko, tylko ładowarko zaraz podjedzie i zrobimy, podczepię też Cultusa, w Cultusie wymienię nakładki. Myślałem, żeby wymienić w Cultusie wtedy wszystkie, bo mam akurat dziesięć nowych nakładek, wymienić na nowe i wtedy które, e, które gdzieś tam będą się szybciej zdzierały, to wtedy te wymienię. No, no matko kochana. I wtedy będę myślał, co dalej, co dalej robić. Za ten belek wreszcie się chyba weźmiemy. No i tak, jeżeli chodzi o to piastę, no to zobaczcie. Ma tutaj luz. Ona aż tak dużo na kołach to nie chodzi, nie? No ale tu widać, nawet jest, nawet jest, słuchajcie, yy, naklejka ostrzegająca, żeby sprawdzać tutaj stan dokręcenia koła oraz piasty, więc to trzeba dokręcić. Nie mam pojęcia, jak to się mogło popuścić, skoro tu jest yy, ten sworzeń wbity Ten rozszerzaj, rozszerzający, yy, więc to jest ciasne, więc nie powinno to się w ogóle popuścić, ale nie wiem, czy, czy, czy to, no ale no, no nie, ciężko mi jest określić, dlaczego to się tak stało. Skąd to się bierze, że, że taki luz złapało. Tamte koło już jest dokręcone, zaraz zdejmiemy koło, żeby było lepsze, lepsze dojście bez tej piasty i znaczy bez koła. Wtedy śmiało sobie wybijemy i, i, i tyle. Zaraz klucz udarowy Tomek przyniesie i, i będziemy działać, dokręcimy to i, i, i będzie wszystko yy, ok. Dawaj.
Może to jest klucz tutaj.
Nie wiem, czy to jest...
dziewiętnaście tam chyba jest.
Chyba nie, chyba dwadzieścia dwa. Jeżeli się nie mylę. Nie, to jest dwadzieścia cztery nawet. Tak jest.
No to ma.
Nie w to stronę.
To w kombajnu chyba nie.
Tam młotek jest. A nie, mam tutaj. Proszę. Gdzie on tu siedzi? Tu.
Za grube masz.
No, troszkę cieńszy.
Nie, nie. Jeszcze cieńszy.
Cieńszy nie, ale dłuższy, żeby był. To...
No, ten jest dłuższy nawet.
Nie, Tomek to samo. Czekaj, ja go tutaj pod kątem wezmę.
Dobra, siedzi teraz.
Trzymaj. Tam jest chyba ten klucz oryginalny do tego. Zaraz dokręcimy. A jak nie, no to żabą.
Dobra, zawali tą wodę serwerem.
Może ten wystarczy.
Darli się te dwa skurczysyny.
O, i pięknie dokręcimy zaraz tutaj to wszystko.
Ale ty patrz na ten luz. Nie może być za ciasno.
No to dobra, to tak. Tak go zrobimy i tyle. No już teraz nie będzie luzu.
A ty, to jest ta robiona.
No jeżeli chodzi o kariera, to mamy już go załatwionego. Teraz w Cultusie. Nie będę jednak wymieniał wszystkich nakładek, bo są grube, niektóre są powymieniane. Tylko tą środkową, jeżeli chodzi o nakładkę, ale te odkładnice, bo one już są tak cieniutkie tutaj, że po prostu no spadną i później będzie tylko problem z odkręceniem śruby. Do wymiany na pewno będzie pierwsza, pierwsza, druga, trzecia jest tam z resoru dorobiona. I tutaj te dwie. I na razie, na razie odkładnic też nie będziemy wymieniać. Na bieżąco to, co się będzie zużywało, to, to go, to będziemy pfu, wymieniać. No, nasmarujemy wał i jeszcze kilka skrobaków do wymiany przy wale, <clears throat> bo są małe już. O, chociażby, chociażby ten już tutaj jest cieniutki, będzie wszystko zostawiało. Nasmaruję wymywały i, i tak na dobrą sprawę będzie, będzie to wszystko tutaj, jeżeli chodzi o Cultusa. Cultus też już będzie przygotowany. Te powinny tutaj stykać, albo nie wiem, czy będą stykały. Czy ta stara jest krótsza, to ją tu.
Kuba, przynieść y, osiemnastkę, bo to jest osiemnastka. A nie dziewiętnastka. Dziewiętnastka zostaw, bo może do tych będzie potrzebna, wiesz? No właśnie, te są za krótkie. Jak myślałem. No. Ciekawe, czy ona będzie trzymała tą.
Mhm.
Masz osiemnastkę?
Jo.
Dobra. Uuu. Tak to robić nie będziemy. Ale ładnie piżgła. Tylko kto ją teraz odkręci? <laughs>
Boszyk.
No już śruba na zmarnowanie. Kurde, całe życie mi przed oczami przeleciało. <laughs> No dobra, dawaj, bo szajtniemy. Śruby nie ma teraz. Ja pierwszego maja. No, także... Także już wiecie, że kurwa stare to jest dobre wino i skrzypce. I nic więcej. To jest ta sama śruba. Nie mam takich długich specjalnych do tego śrub. One powinny być dużo dłuższe. A te już widzicie, są przeciągnięte. I oto efekt. Szczeliła. Dobrze, że kurde nic się nie stało.
No, tak to jest, tak to jest. Jednak, jednak swoje one wypracowały i mają tylko jedno miejsce dla siebie przeznaczone. Złom, nic więcej. Niby dwanaście dziewięć, ale łepek jest zdarty i tu nie ma, nie ma tutaj sentymentów ani co oszczędzać na tym. Także bez tego nic dzisiaj i tak nie zrobimy. Słuchajcie, przyszło nam jednak trochę popracować przy tym Cultusie. Z tego też względu, że mamy tutaj zapieczone, yy, jak to nazwać, tulejki. I co najważniejsze, no one się nie obracają, później powycierają się i będzie problem. Na początku był strach przede wszystkim rozkręcać to. Zobaczcie, jaka ta sprężyna jest długa. Tutaj, ile ona ma centymetrów i jak ona jest ściśnięta, do jakiego poziomu. W sumie te dwie sprężyny, nie jedna. Eee, no ale zadzwoniłem, bo im dalej żeśmy wykręcali, <laughs> tym kurde więcej strachu było. Eee, ale akurat ee, dowiedziałem się, że bardzo długa ta śruba jest i ona w zupełności wystarcza do tego, żeby poluźnić sprężynę i jeszcze ma tam trochę gwintu. Więc na razie to tylko co przeczyszczamy, tulejkę też wyczyścimy, założymy i nasmarujemy. To też chodzi o to, żeby później nie pierdzielić się, yy, jak się tulejka zapiecze, a później będziemy się w tym, z tym bawić. A tak już jest wyko-, wy, yy, wyjęte, tulejkę przeczyścimy, tu środek już też w sumie mam przeczyszczony, nasmarujemy i to składamy. Także jakby większego strachu nie ma.
Ile jest?
Wszystkie nie, bo tu poszła.
Ale ile jest do zrobienia?
No nie wiem, musimy po, po kolei próbować smarować i, i tyle, no co innego wymyślimy.
Zaraz będę wiedział.
Wszystkie na pewno nie są zapieczone, ale, ale trochę ich jest zapieczonych. Ta wydaje mi się, że też chyba była zapieczona. Dolne to wszystkie działają.
Dobra, tu wylazło.
Tu wylazło. No to no i tak metodą takich prób trzeba sprawdzić, które są zapieczone, które nie. Ta już jest zapieczona, dziękuję, do widzenia. Przednią zobacz jeszcze. I tu mamy też takie tulejki dystansujące. One są troszeczkę o tak y, przecięte i one tu wchodzą w tą, o właśnie, w tą tulejkę. O, dosłownie tak. Do pewnego momentu i wtedy je dokręcamy, skręcamy. O, ta troszkę ciasno wchodzi tutaj. Jeszcze się nie rozeszła, ale zaraz ją, zaraz już ją spróbujemy.
To już jest czas. Jedna, druga, trzecia,
O, już ją spróbujemy tutaj troszeczkę.
czwarta.
Dobić. O, dobra, może niech ona już siedzi, bo tam już mamy zrobione. Zaraz to po prostu skręcamy. <clears throat> Zęba sobie o, tutaj ciach podniosę. Samemu nawet.
Czwarta.
Niech ta tulejeczka tutaj wejdzie. Tutaj tą lekko dobijemy. O, no, żeby
Piąta.
<laughs> jakoś to równomiernie było. <laughs>
To musi być
No i dobra, gdzie jest yy, nakrętka? Śrubka z nakrętką.
Prawda, no to nie ta.
No. I jak one są wszystkie skręcane? Tak. Ale my damy ją tak, żeby było łatwiej kręcić kluczykiem. O, i gitara. I teraz kluczyk jeden dziewiętnaście, drugi osiemnaście i lecimy.
Siedem.
Jest większy kaliber do naciągnięcia tej sprężynki, bo inaczej bez tego ani rusz. Kręcić tyle gwintu takim małym kluczem, a tak sprężara i zaraz zobaczymy, jak to będzie szło.
Masz to. Zaraz to powietrza nabić, dawaj.
A jest trochę powietrza?
Mało jeszcze, nic nie zaczynaj nawet.
Zobaczymy, czy da radę. Hu la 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 la. Nie jest.
Daj tam.
Włączaj ten przewód.
Dobra.
A czemu tak? A no tu się zagina, odwrotnie trzeba go trzymać. O.
Powietrza jest jeszcze mało.
Powietrza mało. Ojej.
Ja powycieram ten tawot tu z góry. Jest?
Nie jeszcze. Dobra, tam mamy zrobioną. Ta też jest zapieczona?
Ta zapieczona. To już i te trzy z przodu tak samo. Tylko te dwie nie były zapieczone.
Dobra.
Aż końcówka gorąca. <clears throat>
Dobra.
Hulala. I tak po kolei każdą, każdą rureczkę, każdy sworzeń, każdą tulej w środku trzeba przegrzebać i już będzie szło. Nie wiem, czemu to się tak zapiekło. Przecież zawsze było po, po myciu na jesieni smarowane. Nie wiem, czy mróz jakoś to przypiekł, czy jak. Co by nie było, trzeba to wy, wyczyścić, przygotować, żeby później nie było problemów. Yy, bo i tak te tuleje wtedy by się wy, wyrobiły i na tych tylko yy, śrubach by trzymało. No ta śruba by i tak pewnie z czasem strzeliła, mimo że to jest dziesięć dziewięć, tu dwanaście dziewięć potrafiła strzelić, to i ta by strzeliła. Także te tulejki muszą być tutaj drożne i musi być nasmarowane. No i no i tyle. Miało, miało wyjść łatwo, łatwo, gładko, a wyszło jak zwykle. Cały dzień z dwoma maszynami. Ale to normalne. Ta wodnica jest tutaj, tylko... Aha, bateria jest też przełożona. I od razu przepychamy tulejka, zakładamy i... I od nowa kolejne. Jeszcze tylko raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze pięć łap do zrobienia i będziemy mieli z głowy. No i cóż, to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym. Trzymajcie się, cześć.